Nazywam się Kazimierz Zagórski. Jestem od wielu lat doradcą technicznym w zakresie techniki grzewczej, techniki ogrzewania budynków. Materiał poświęcony odnawialnym źródłom ciepła musi uwzględnić specyfikę obiektów, które nie do końca nadają się do zastosowania niektórych odnawialnych źródeł ciepła, typu pompy ciepła, typu fotowoltaika. Wynika to z wielu aspektów, z położenia dachu, z zaciemniania, z istniejącej możliwości, jeśli chodzi o ilość metrów kwadratowych, które możemy przeznaczyć na przykład pod instalacje fotowoltaiczne, a także przy modernizowanych budynkach z istniejących instalacji wewnętrznych, które nie zawsze mogą dobrze współpracować na przykład z pompami ciepła. Od wielu lat odpowiedzią na takie problemy są kondensacyjne kotły, głównie gazowe. Skoncentrujemy się na tych urządzeniach, ponieważ pozostałe urządzenia typu olej opałowy i inne rzeczy stanowią margines sprzedaży, margines zainteresowania od strony klientów. Co to są te kondensacyjne kotły gazowe? W ogromnym uproszczeniu są to urządzenia, które spalają gaz ziemny. Oczywiście również może to być gaz z tak zwanych przydomowych instalacji L P G, czyli gaz płynny, i wykorzystują dodatkowy przyrost energii cieplnej związanych z tak zwanym efektem kondensacji oraz z paroma innymi szczegółami konstrukcyjnymi tych urządzeń. Ta kondensacja to jest nic innego jak wykorzystanie ciepła pary wodnej, która przy tradycyjnych urządzeniach w stu procentach trafiała do naszych kominów, a potem do atmosfery. W urządzeniach kondensacyjnych my z tej pary wodnej próbujemy wyciągnąć trochę ciepła. W zależności od rodzaju konstrukcji tego ciepła uzyskanego z tejże kondensacji oraz z innych, z innych szczegółów konstrukcyjnych kotłów może być nawet dwadzieścia procent więcej niż w przypadku urządzeń starego typu. To jest dużo. Przy średnim zużyciu, a właściwie przy średnich kosztach domku jednorodzinnego na poziomie trzech tysięcy złotych rocznie, to jest taki raczej dolna granica, To jest circa nawet sześćset złotych w skali roku. To są, zaczynają się liczyć te pieniążki. Oszczędność energii i oszczędność naszych kieszeni to jest jedna z cech kotłów kondensacyjnych. Natomiast drugą, nie mniej ważną, jest tak zwana niska emisyjność substancji toksycznych. Mam tutaj na myśli głównie C O dwa, czyli dwutlenek węgla, odpowiedzialny za większość, za wiele, za większość naszych zmian klimatycznych bardzo nas niepokojących. C O, czyli tlenek węgla, tak zwany cichy zabójca. Co roku ileś osób nie wychodzi z łazienek, nie wychodzi z kuchni. Właśnie związane jest to z niekontrolowaną emisją tlenku węgla. Nie tylko w urządzeniach węglowych, także w starego typu urządzeniach gazowych. I dodatkowo mamy niską emisję tak zwanych N O X-ów, czyli związków azotu, uznawanych powszechnie za substancje tak zwaną torakogenne, czyli ogólnie mówiąc rakotwórcze. Dodatkowymi aspektami związanymi ze stosowaniem kotłów kondensacyjnych jest bardzo często mniejsze gabaryty urządzeń, mniejsze, mniejszy ich ciężar, pozwalający na stosowanie tych urządzeń na najwyższych kondygnacjach budynków, gdzie delikatnie mówiąc przestrzeń użytkowa jest trochę tańsza często. W budownictwie wielorodzinnym coraz powszechniejsze jest stosowanie w tej chwili tak zwanych kotłowni na ostatniej kondygnacji. To zresztą wynika z przepisów, ale kotły kondensacyjne w znakomity sposób nam to ułatwiają, ponieważ są po prostu lekkie w konstrukcji. Jednym z przykładów takiego nowoczesnego urządzenia kondensacyjnego, służącego zarówno do ogrzewania domów, jak i do produkcji ciepłej wody użytkowej, jest stojący za mną kocioł B B S serii Evo. Urządzenie produkujące ciepło w, w bardzo ekonomiczny sposób z wykorzystaniem najlepszych technologii kondensacyjnych, nowatorskiej, z nowatorską kontrolą płomienia, tak zwaną technologią Evo, oraz bardzo ekonomicznym w eksploatacji podgrzewaczem warstwowym ciepłej wody użytkowej. Sum-, podsumowując, yy, tego typu urządzenie, można powiedzieć, że mamy taką kompaktową centralę grzewczą, pos-, dostosowaną zarówno wizualnie, jak i technicznie do postawienia nawet w, w jakichś bardziej eksponowanych miejscach, y, domu jednorodzinnego, niekoniecznie w tak zwanej głęb-, schowanej głęboko kotłowni. Urządzenie jest dostosowane do sterowania zarówno różnego typu regulatorami przewodowymi i bezprzewodowymi, bezprzewodowymi, jak również można nimi sterować w technologii, y, smartfon plus jakaś aplikacja internetowa dedykowana przez producenta kotła.